Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam w kolejnym odcinku z Scrap Mechanic z Krystianem.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathjiss, zapraszamy na kolejny Scrap Mechanic.
Mechanic?
Teraz mamy mapkę z Damianexa. Damianex jest to mapka Escape, czyli to co kiedyś, jak mówiliśmy, będziemy trochę to mieszać, bo część z was będzie wysyłała mapki Escape. Przypominam, że link jest w opisie, tak samo jak i do kupna gry. Więc kolejną kwestią jest to, że czasami będziecie wysyłać Escape, czasami co-op, czasami różne inne rzeczy, czasami będzie, tak, czasami będzie jedna perspektywa, czasem będą dwie perspektywy, chociaż i tak zazwyczaj i tak się różnią, co by tu mówić.
Będziemy mieszali. Jak alkohol.
I czasami będą fabularne.
A jeśli nie, to nie będzie tego samego, nie martwcie się.
Tak. I czekamy, ogólne zasady na tą mapkę to jest używanie pajęczynki tylko tam, gdzie trzeba budować pojazd. Nie cheatujemy, nie niszczymy mapy, używamy podnośnika tylko wtedy, gdzie trzeba budować pojazd. Budujemy tylko w pokoju, gdzie trzeba zbudować auto i nie używamy spawarki. Okej.
Co? Używamy spawarki, młotka, ale przyjaciel, czy ty przypadkiem patrz?
Dosyć standardowo. Możesz się walnąć w głowę, śmiało. Nie ma problemu.
Nie wiem, ciebie chciałem walnąć.
Nie ma problemu, przyjacielu.
Wow!
Okej. Jak to?
Winduj mnie!
Poczekaj, bo tu jest jeszcze jakaś instrukcja co do tego. Jak dojdziecie na piętro, to najpierw włączacie przycisk na ścianie w pokoju, by zablokować windę, a potem ją wyłączacie, by nie odjechała. Okej, dobra, czyli
Dobra, jasne, lecimy.
A, widzisz, chciałeś być pierwszy. No dobra.
Przycisk na ścianie, a tu jest.
Gdzieś się zablokowała? Nie wiem, no dobra, powiedzmy.
Tak, no nie leci dalej. A, to jest moje, jak rozumiem. To ja dobrze zrobiłem? Tak.
Masz wbić oponę tam, z tego co rozumiem.
Aha, ale to czyli rozumiem, że tu jako tak nie mamy mega podziału na rolę.
Znaczy nie, no ja mogę się z ciebie pośmiać, ile czasu ci to zajmie.
A, ale to
Ja nie przeszkadzając stanę u góry.
pewnie w takim razie widzicie tylko na jednym kanale tak to, jeśli nie będzie nic, co będzie podzielone, no. Bo tak ustaliliśmy, prawda, przyjacielu? Swoją drogą,
Nie.
swoją drogą, nie, ale ja nie wiem, gdzie jest to koło.
Patrz, teraz odwróć się.
U mnie to koło jest tutaj.
Ale pokazać ci coś, odwróć się teraz. I no odwróć się, okej. I czekaj tak 10 sekund. Poczekaj. Czekaj 10 sekund, okej. Poczekasz? Czekasz?
No.
Czekaj, jeszcze dosłownie chwilka. Czekaj, czekaj, czekaj.
Steleportowało mi się już to koło. Słaby jesteś.
Sekunda. O, czekaj, patrz, widzisz? I teraz już są różne perspektywy. Co tu zablokowało niby?
Aha, mieliśmy wyłączyć windę wtedy. Okej.
A, to przyjaciel, to gratulacje, że jej nie wyłączyłeś.
Okej. Standardowe gałgaństwo nasze.
Gratulacje, że jej nie wyłączyłeś. No.
Poczekaj, serdeczny. Co ty robisz?
No ty nie wiem, co ty robisz.
Jak się dostaniesz do windy, to powiedz.
Dostałem się.
Czekaj. Okej, spuszczaj ją na dół. Powoli.
No weź po tych krzesłach już.
Okej. Okej, okej, okej. Dobra, włączyłeś tutaj tego i wyłączyłeś windę, tak? Dobra, niech będzie.
Okej, bardzo przez przypadek użyłem pajęczynki. Wiem, że gdzieś tu jest przycisk do...
Ja też przełączyłem, ale na szczęście nie zdążyłem luknąć, więc nie będę się na tym skupiał. Będę włączał wszystkie.
O, halo przycisk. To nie ten. To nie ten. No wiem, że gdzieś tu był, no.
Mówisz? O, czekaj. Nie. Nie, nie, tu jest jeszcze jakiś. Dobra, chyba poszło. Poszło? Poszło.
Nie wiem.
Jedziemy w górę. Dobra, już wiem, jak działa ta winda przynajmniej. Już wiem, o co chodzi. Ciekaw jestem, czy można jeszcze jakieś windy robić.
Ty wiesz.
Ile mamy poziomów? 4, 5, 6, 7?
Mamy mnóstwo poziomów, przyjaciel.
Dobra, zablokuj. I wyłączam, dobra. Labirynt? Czy będą przyciski na ścianach, jak myślisz?
Nie wiem. Wiem, że to jest wasza ulubiona rzecz na świecie, labirynty. Dzień dobry.
To znaczy nie, połączenie nas i labiryntów.
Labirynty, wasza ulubiona rzecz. Witam. No, guzika też nie znalazłem.
Nie wiem, na razie nie znalazłem nic.
O dziwo.
Okej.
Ale zasada prawej ściany, oczywiście.
Czuję, że będzie skampiony, nie? Gdzieś.
Jeśli tu ma być przycisk, oczywiście. O, znalazłem.
O, chyba poszło.
Halo, proszę mnie stąd wyciągnąć. Halo, halo, tak się nie robi.
Poszło, przyjaciel, ja już jestem.
Tak się nie robi. Kurde mać.
No jak twoja zasada prawej ściany, przyjacielu?
No bo teraz wracam i tu już nie działa.
To teraz zasadę lewej rób. Chodź.
Nie, nie, nie ma lewej.
No.
Ja chciałem kliknąć.
Serio, ty zawsze masz taki timing, że kiedy ja włączę, to ty wyłączysz.
Bo ja chcę klikać. Pojedyncze przyciski mogę, ale jak będzie cała...
Nie przesunęło nas lekko? Chyba nie.
Nie wiem. Lecimy!
To ty włączyłeś radio?
Uuu. Tak, ja włączyłem.
Okej. Widzę jeszcze piąty, szósty, Boże, tych poziomów jest sporo.
W końcu, przyjaciel, coś się zadziało, no.
Dobra. Uuu. Coś...
To ciemny zielony, przyjaciel.
A, mam cię przepuszczać. Ten?
Wow, taki, nie wiem, co to jest. Szary, niebieski taki, nie.
To? Nie. To?
Nie. Nie.
To?
To.
Dobra, szary, niebieski, taki bardziej morski, ale okej.
Niebieski ciemny.
Ale śmieszne autorze mapy, otwórz mi niebieski.
Co się stało?
Ale śmieszne. Dobra, otwórz mi tamten poprzedni.
O, zrobiłeś. To było to.
No i zielony teraz. Ale to było śmieszne autorze mapy, bardzo.
Co tam się stało, przyjacielu serdeczny?
Uśmiałem się. Nieważne. Jestem zażenowany tym poziomem.
Widzisz, chciałeś dwie perspektywy, to masz dwie perspektywy.
O!
Ale cię wybiło. Dobra, zapraszam, przyjacielu, naciskaj przycisk, żeby zatrzymać windę. Stój, windę najpierw.
No właśnie.
Aha, okej, fajny troll. To fajnie. To bardzo fajnie, fajne piętro.
Dobrze, na razie...
Tu się skończyły ambitne pomysły.
O nie, kaczki!
<laughs>
Halo, kaczki. Proszę mnie wyciągnąć stąd. Halo, kaczki. Czy one już są tak zrobione, że mogę je pyrknąć?
Co robimy?
Nie, oczywiście, że nie.
Aha, i musimy trafić. Nie? Nie są tak, że można je pyrknąć?
Nie.
Nie? Trudno.
Pojedynczo? Serio, przyjaciel?
Dobra. Chyba wbiłem.
Wiesz, najlepsze jest to, że ja puściłem kaczkę, nie?
Wbiłem.
Ale no oczywiście standardowo scrap nie jest odpowiednio zrobiony.
Nie, chwila. Niby wbiłem, ale to dalej tak jest tak samo. O co nam chodzi?
Pość jest
Nie trafiłem dokładnie?
Nie, u mnie te kaczki się teleportują!
Nie rozumiem. Ile mam tych kaczek tam wbić? Okej, nie za bardzo.
A, dlatego.
Co się stało?
A, po prostu tak, wiesz. No, jedziemy.
Jedziemy? Jedziemy.
Skoro wbiliśmy, to jedziemy dalej.
A co tam się stało, przyjaciel?
No po prostu kaczka źle trafiła, no.
A no to może było trzeba resztą strzelić, a nie tyleniu.
A może nie?
7, 8, 9, 10, 11 to jest wieżowiec?
Nie wiem, no miałeś jakieś zasady, może była tam jakaś tam ważna rzecz, nie wiem.
Może to wieżowiec? Nie, nie było nic, tylko że jedziemy wyżej.
O, halo, nie, nie, tylko nie budowanie, halo. Halo, nie. A mogę piechotą przejść?
A po co mamy w ogóle to zrobić?
Mogę przejść piechotą?
Znaczy wiesz, jeśli byś miał zapisane jakieś coś, co by się składało z tego, to pewnie byś mógł. Pytanie, czy my w ogóle możemy postawić? Możemy postawić.
Ja myślę, że to w ogóle niszczy system, nie? Że to pozwala na ten...
To jest za ciężkie.
Dobra.
Dobra, przyjaciel, dawno nie budowałeś, pokaż, jak nie potrafisz budować, niech się z ciebie...
Ale przyjaciel, to jest...
Ale niech się chwilę z ciebie pośmieją i już.
Ale jak ja mam budować na kiedy ty hostujesz serwer i ja nie mam ten...
Dobrze, to ja zbuduję auto, zapiszę je i ci je zduplikuję. Pasuje?
Nie.
I będziemy je zawsze wykorzystywać.
<laughs> Ale jakby tak przechytrzyć ich, nie?
<laughs> Przez warsztat. <laughs> Troszeczkę, nie?
Kurczę.
To jest... Które to jest siedzenie? To jest to siedzenie?
Może mamy A przepraszam, a czy możemy używać rzeczy z modów?
Nie no, masz używać tylko tych, które tam są, tak?
Ale mody są nadprogramowe, tak?
Nie, chyba nie.
Ja bym powiedział, że są nadprogramowe.
I don't think so, my friend.
Ale w ogóle jakoś trzyma ta mapa.
Aha, i mamy używać dopalacza. Fajnie. Dopalacz to jest to, co ja lubię. Dopalacz. Nie, dopalacz miał być, halo. Tu jest dopalacz. No.
Dopalacz? Nie, no to będzie za lekkie na jakikolwiek lepszego kalibru.
O! Dobra, raz. Dwa.
To mamy przycisk jakiś.
Pajęczynek.
No przecież jest silnik downie.
Gdzie jest silnik? A nie, jest silnik. Dobra, to spoko, to nie ma.
Ale ferment sieje, nie?
Ale ferment, o nie, najgorszy człowiek na świecie.
Jesteś najgorszym, najsłabszym człowiekiem na tej kuli ziemskiej.
No, jeśli byś powiedział, że w skrapa, to bym się jeszcze zgodził, ale tak to wiesz. Raz. Dwa.
Jakiś tam silniczek.
Trzy. Aha, ja już dawno nie grałem w skrapa i zapomniałem, że w ogóle nie tak powinienem to zmontować, nie? Przyjaciel, to ci nie będzie skręcało. Co ty zrobiłeś? <laughs> Ty jeszcze gorzej zrobiłeś to auto niż ja. <laughs>
Easy, dam radę!
O Boże, to ja się zapomniałem, ale no ty, przyjaciel.
Może żartowałem przecież.
Ta, żartowałem, a zaraz usłyszysz. Ta, żartowałeś, jasne.
No żartowałem, no przyjaciel, no.
Ty głupi gałganie.
Przecież taki błąd popełnić, że to byłaby porażka. Po prostu sprawdzałem twoją czynność, czy nie ściągasz ode mnie tak naprawdę.
Tak?
Tak. Z czystym sumieniem tak mogę powiedzieć.
A, to wszystko dlatego. Z tym sumieniem.
Tak.
Niech ci będzie. Ale ja i tak znam prawdę.
Nie znasz prawdy, bo prawda jest taka, jak już powiedziałem.
Znam prawdę.
Prawda jest taka, że nie ma prawdy. To jest prawda.
Prawdę. O nie.
Prawda jest taka, że to wszystko Lord Kaczuch stoi za tym.
Dobra, to, tamto. To powinno być już gotowe do jazdy.
To chyba tak się robiło.
Aha, poza tym, że mam trochę na odwrót. Okej. Jadę, przyjaciel!
Woo!
No tak, wywal mnie. Jeszcze mnie wywal, dzięki. Okej, to cześć. Chyba. Mam za nisko kółka! Nie.
O!
Też masz za nisko kółka.
Stary, ja przyjadę. Tylko suń ten złom z drogi.
Czekam. No czekam, czekam, przyjaciel. Aha, rzeczywiście przejechałeś. Dobra, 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 spoko, spoko, spoko. No zabieraj to stąd. Już, przedłużasz.
Nie ma.
Przedłużasz bezsensownie.
Przepraszam, ale tak to jest, jak się jest słabym w takie rzeczy.
Nie, ja to przejdę uczciwie.
Cześć przyjaciel, ja jadę sobie stąd.
No ty jesteś głupim gałganem. Nie.
Nie. O, ciekawe, czy dałbym radę.
Potem będzie, że Damian oszukuje. I to będzie nawet prawda.
Pierwszy raz będzie.
Pierwszy raz.
Zawsze to było, że ty oszukiwałeś, przyjaciel.
Nieprawda. To było, że ty oszukiwałeś, ja po prostu wykorzystywałem elementy gry.
A tak to się teraz nazywa?
Dobra. Już. Już, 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 przyjaciel. Już przeszliśmy, dobrze.
A, widzicie?
Dało się. Nieprawda.
Tak, mhm.
Udław się.
Nie, nie mam czym.
Jedziemy. Jedziemy. Budowanie nie jest dla nas. My wiem, że to jest scrap mechanic, ale to powinien być scrap, nie wiem.
Dlatego nagrywamy mapki.
Scrap building, o.
No chyba nie! No chyba nie.
Co mamy?
No chyba nie.
Ale jakie cwane, ty. Kiedyś tak nie było.
Jak?
Kiedyś mało kto zabudowywał te przyciski. Dobra.
Wiesz, najlepsze jest to, że ja mam 20 FPS-ów, hech.
Ja aż sobie wyłączę tego. Dzięki, że mnie zrzucasz, bardzo to doceniam.
Suń pupę. Dzięki, przyjaciel, że usunąłeś pupę. Dobrze, ja mam <laughs> No właśnie tak się zastanawiałem. <laughs> Co zrobiłeś? O! Ale oszust. Ale oszust z niego, nie?
Ale oszust? Nie, ja po prostu przeszedłem. Aha, no ale tu już nie potrafię skakać. Oj, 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 karamba.
O, ciekawe, czy da radę tak zrobić, jak myślę. Fajnie by było, niewątpliwie.
Nie wiem, co chcesz zrobić, szczerze.
No nie wiem, no idź po prostu.
No, możecie pośmiać się z tego, jak failujemy.
Może jak sobie, nie wiem, kupię lepszy komputer, to ci pokażę.
Masz podobny do mojego.
Albo będzie więcej klatek w skrapie.
Ma podobny do mojego, no normalnie co za gałgan. O Boże, skaczę. Skaczę, przeskakuję i co tylko.
A, aha, nie wiem, ta moja spacja to tak działa, jakby chciała, nie mogła, powiem ci.
Nie zrobię tego tak jak... Czekaj. Czekaj. <laughs> Znowu o spacji?
No. Halo, spacja, suń pupę, ja już mam pomysł. Ja mam pomysł.
Ja się blokuję na tobie za każdym razem, jak próbuję tam wskoczyć.
No, co się dzieje? A, nie da się tak zrobić, no.
Czemu on tak? Ja tu się zastanawiam nad jedną rzeczą. O!
Musiałbyś na farcie nacisnąć szybko spację, nie? Żebyś mógł od mojej głowy... A, nie.
Nie, byłoby zbyt pięknie. Ale już jestem blisko.
Już jesteś blisko, przyjaciel. Bardzo mnie to cieszy.
Już jestem blisko. Już byłem bliżej niż dalej.
Dobra.
Może tym razem mi będzie lepiej wychodziło na parkurach. A, dobra, kto się oszukuje w ogóle?
Przyjaciel. <clears throat> Nie wiem, no na 20 FPS-ach nie jest łatwo skakać, naprawdę.
Naprawdę?
Naprawdę.
Udowodnij.
Udowadniam właśnie to w tym momencie.
I najgorsze jest to, że ja nawet nie widzę stąd tego przycisku, nie? O! O, już myślałem.
Dawaj, dawaj, przyjaciel. No może.
Wow!
Wow!
Zrobił to! Zrobił to. Nie ciągnął się ten odcinek pół wieku.
Aż tak bardzo.
Gratulujemy. Gratulujemy. W końcu ja chociaż coś zrobiłem.
Dzień dobry.
Ale mnie wybiło. Dobra. <laughs> Aha. Ta przyjemna. To jest, widzę, takie miłe podsumowanie.
O, dobra, idziemy. O nie, jeszcze nie.
Wiesz? Jeszcze u ciebie jedno.
A może u ciebie? Nie wiem.
Już.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Jesteśmy na 9. piętrze, przyjaciel. Jedziemy na 10.
A może od razu na 11?
Fajnie by było, ale chyba nie. O, widzę, że znowu są przyciski.
Dobra, ja biorę przyciski, ty bierzesz klopy.
Jaki to jest w ogóle... To jest zło najgorsze. To jest podsumowanie wszystkiego, czego nienawidziliśmy.
Toalet i guzików?
No. Znaczy jeszcze tylko kaczek brakuje, a to pewnie wyżej będą. Dzięki.
Zgubiłem się.
Nic, nic. Nic nie ma na tych toaletach, przyjaciel. Otworzyło się tam w ogóle, czy nie?
To jest na jednej toalecie. No nie mów, że to jest pod toaletą, no.
Nie, no nie ma, wszystkie przejrzałem.
Tak, to jest pod toaletą.
Gdzie?
To było pod toaletą.
Gdzie?
Sprawdź sobie na pajęczynce. Coś tak sądziłem, że to będzie taki troll. Jak tylko zobaczyłem, jak tylko sprawdziłem, że nic nie jest podpięte pod moje guziki, nie?
A bez kitu.
To ja już wiedziałem.
Aha, już sprawdzą. To jest.
No ale no, o co ci chodzi?
Z kim ja gram, Boże.
O co ci chodzi, przyjaciel?
Z kim ja gram?
Ze mną grasz, przyjaciel.
O, widzę już równania matematyczne.
Halo, matematyka.
2 razy 2 razy 5. No, przyjaciel, możesz się wykazać.
Czemu ja? Przecież to twój odcinek. <laughs> Brawo, przyjaciel.
Jak mój, nasz.
No zobaczymy, przyjaciel. No jedź!
Masz dwie perspektywy. Za gruby jesteś. Co ty robisz?
Halo!
Halo, widzisz, winda chciała bez ciebie odjechać, czyli mówiłem, że jesteś za gruby. O, dobra, jest jakiś... Czekaj, czekaj, czekaj. Puść windę w dół.
Czemu mam puścić ją w dół?
Puść ją w dół. Zrobiłbym to, ale czuję, że mnie wyrzucisz, więc nie. A... U ciebie też to się tak wiksowało i poleciało na dół?
Nie.
Widzę, jak się wiksuje na dole, okej. Coś tu jest popodłączane jeszcze?
Nie wiem. Nie, przyjaciel. To jest koniec mapki!
A co tu było? Aha, to. Czyli dobra, udało nam się ukończyć tą mapkę. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, jeśli chodzi o podsumowanie. Nie było nawet tak krótko i liczymy na to, że będzie więcej takich mapek, gdzie będziemy mogli troszeczkę dłużej pograć, niżeli jakieś 5 minut. Z góry też mówimy, że jeśli chodzi o mapki Escape, Coop, cokolwiek, nie będziemy grać w te naprawdę słabe i w te, które będą miały 2-3 pokoje, bo to nie jest w ogóle jakiś żaden sens.
I 10 FPS-ów.
A kto wie, może, ale tylko może, ktoś z was przyczyni się do powstania nowej, pięknej opowieści o jakimś nowym stworzeniu z skrapa. Może wybuduje coś, co jak Lord Kaczuch stanie się legendą i być może trafi na koszulki. Póki co, to by było na tyle. Dzięki serdeczne. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć!
Cześć!